Gdyńską tradycją jest to, że staramy się pomagać wszystkim potrzebującym, samotnym, mieszkańcom Gdyni, którzy szczególnie w święto powinni czuć się jedną wielką rodziną. Cieszymy się, że po 2 latach wracamy do naszej gdyńskiej tradycji i będziemy wspólnie z mieszkańcami Gdyni spędzać właśnie święta wielkanocne. Śniadanie tradycyjnie o 8:00. Przygotowujemy potrawy ciepłe, ciasta, desery, tak żeby te święta były rzeczywiście tradycyjne. Przygotowani jesteśmy na 500 gości. Osoby, które przyjdą w niedzielę na nasze śniadanko, dostaną też oczywiście świąteczne paczki.
W paczce świątecznej znajdziemy to, co powinno się znaleźć na naszym polskim tradycyjnym stole, czyli jest żurek, jest mięsko, jest też coś słodkiego. Mamy makaron, wszystko pierwszej jakości. Przygotowujemy te paczki dla osób, które same nie są w stanie przygotować sobie świąt. Gdynia od zawsze pomaga. W naszym mieście osoby potrzebujące, ubogie i samotne mogą zawsze liczyć na wsparcie.